Witajcie w następnej Ale degustacji. Tym razem angielskie piwo z browaru Adnams. Adnams. Co prawda tu piszą, który jest w Southwold, piszą, że jest to z Sole Bay Brewery. Ale marka jest marką Adnams. Mamy tutaj Lighthouse, czyli latarnia morska. Lekkie złote piwo, Golden Beer. 3,4% alkoholu, także naprawdę lekkie. No i Lighthouse, no jest taka gra słów, no jest rzeczywiście lekkie, prawda? Proszę, kapsel taki granatowy z logiem browaru. Nie piszą tutaj zbyt dużo, natomiast mówią, że piwo jest inspirowane ich wielokrotnie nagradzanym Pale Ale od 22 roku. No proszę. Tu nie piszą, jakie chmiele użyli, natomiast na stronie piszą, że jest to tradycyjne angielskie chmiele, takie jak Fuggles i Goldings. Tu tylko piszą, że użyto słodu jęczmiennego i nic więcej. Także piwo ma dosyć długą historię. No i chyba warto je spróbować. Okej. Jak widzicie, piszą, że jest lekkie złote piwo. Raczej bursztynowe, szczerze mówiąc. Jak nalewałem, to oczywiście piana się duża zrobiła, zostało trochę suchej piany. Lacing, dobrze to wygląda. Zawsze mówię, że według mnie to świadczy o jakości piwa. Dobra piana. Także piwo jest prawie że klarowne, jest lekko, wydaje mi się, lekko opalizujące. Piękna, gęsta piana, bardzo ładnie wygląda.
Aromat <clears throat> typowy bitter angielski. Sporo karmelu, sporo estrów owocowych i gdzieś z tyłu lekkie nutki <clears throat> ziołowo-trawiaste z chmielu. Bardzo ładnie. No to spróbujmy. Lekkie ciało zdecydowanie, przy 3,4%, ale nie jest wodniste. Ja to właśnie lubię w bitterach, że mimo bardzo lekkiego ciała, one nie są wodniste. Nie tak jak co po niektóre sesyjne IPA, że jest woda i trochę chmielu, a mają 4-4,5%. Natomiast tutaj przy tak lekkim piwie jest bardzo fajne ciało. Może jest to zasługą tego karmelu, który dodaje ciała, prawda? Troszkę nutek takiego przypalonego karmelu, przypalonej skórki od chleba. Dalej wchodzi zauważalna goryczka. Może przez to, że ciało jest takie leciutkie, raczej piwo samo w sobie jest raczej wytrawne. Także goryczka jest zauważalna, jest ona taka właśnie trawiasto-ziołowa, angielska, z lekkimi nutkami przypalanej skórki od chleba. Także bardzo, bardzo fajnie. Jeśli chodzi o samo ciało, dosyć dużą rolę odgrywa <clears throat> fajna owocowość. Karmelu jest naprawdę sporo, jak na takie lekkie piwo. Jest karmel, owocowość, nutki lekko cytrusowe, cytrynka gdzieś na końcu, bardzo odświeżające, bardzo fajne piwa. Lekka słodowość, naprawdę znikoma, jakieś nutki takie lekko ciasteczkowe, ale naprawdę niedużo, to chyba przez ten karmel. Bardzo fajne, odświeżające, sesyjne, codzienne brytyjskie piwo. Fajny biterek, leciutki, można przy nim siedzieć cały wieczór, nie upijemy się, no chyba żebyśmy się bardzo, bardzo starali, ale naprawdę jest przyjemny w odbiorze, nieabsorbujący, ale zapewniający przyjemne wrażenia. Mam nadzieję, że film się Wam podobał, tak jak podobało mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o przycisku notyfikacji w kształcie dzwoneczka, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej degustacji. Wasze zdrowie. Cheers!